Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiejsze nagranie będzie o psychoterapii, a przede wszystkim o tym, co decyduje o tym, że terapia kończy się sukcesem i tym, że jesteśmy w stanie uzdrowić swoje przeszłe, bolesne i trudne doświadczenia. Cieszę się ogromnie, że coraz więcej osób obecnie decyduje się na terapię, ponieważ świadczy to o tym, jak wzrasta nasza świadomość społeczna, to, że psychoterapia przestaje być tematem tabu, że to jest tak jak chodzenie do lekarza, przejawem troski o siebie, o swoje zdrowie, w tym zdrowie emocjonalne, bo tak w zasadzie to wszystko się wzajemnie przeplata, a więc także zdrowie emocjonalne, zdrowie psychiczne w bardzo dużym stopniu wpływa na zdrowie fizyczne. I z jednej strony to jest bardzo fajny trend, ponieważ coraz młodsze osoby trafiają nawet do mnie na terapię, a z drugiej strony zdaję sobie sprawę, jak bardzo trudno jest w dzisiejszych czasach wybrać dobrego terapeutę, a także, a może i przede wszystkim wybrać podejście terapeutyczne, ponieważ naprawdę mamy ogromny wybór w dzisiejszych czasach i często zbyt duży wybór także okazuje się problemem. I z tego powodu właśnie podzielę się z Tobą ważnymi czynnikami, które decydują o tym, czy terapia zakończy się sukcesem, czy nie. I swoje sugestie opieram wyłącznie i przede wszystkim na najnowszych wynikach badań, szczególnie z zakresu neurobiologii, ponieważ metoda neuroobrazowania mózgu naprawdę wprowadziła bardzo dużo wiedzy, inspiracji do nowoczesnej psychoterapii i na szczęście takich badań jest naprawdę obecnie całkiem sporo. Nazywam się Ewelina Brzostowska, jestem psychologiem, psychoterapeutą w trakcie szkolenia, a także praktykiem metody Internal Family Systems. Pomagam żyć w zgodzie, żyć w zgodzie ze sobą, ze swoimi uczuciami, a także z innymi ludźmi. Muszę Ci się do czegoś przyznać, choć nie jest to dla mnie łatwe. Na początku mojej praktyki bardzo dotkliwie towarzyszyło mi poczucie takiej niekompetencji i wierz mi, że nie ma nic gorszego, przynajmniej dla mnie, niż człowiek, który strasznie cierpi, liczy na ciebie, a ty z jakichś powodów nie jesteś w stanie mu pomóc. I to poczucie było dla mnie, słuchajcie, tak niewygodne, tak nieznośne, że zmobilizowało mnie do tego, że włożyłam naprawdę mnóstwo czasu, wysiłku, w ciągłe dokształcanie się i rozwój. Czytałam mnóstwo książek swego czasu, nawet jedną tygodniowo, sięgałam do obcojęzycznej literatury. <coughs> I z czasem, z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że to naprawdę przyniosło fajne efekty, ponieważ moja praktyka terapeutyczna naprawdę wzniosła się na wyższy poziom. Dzisiaj mam większe poczucie kompetencji, większe poczucie takiej pewności siebie jako terapeuty.
I mogę też obserwować wzrost i poprawę u moich klientów, co tak naprawdę daje mi ogromne poczucie sensu spełnienia, co jest największą nagrodą za te wszystkie wysiłki. I właśnie tymi moimi odkryciami się z Tobą właśnie podzielę. Czy wiesz, że badania pokazały, że 20% terapeutów osiąga lepsze rezultaty w porównaniu do pozostałych 80% specjalistów? Jak więc widzisz, zasada Pareto odnosi się także do skuteczności terapeutów. Zapewne jesteś ciekawy, co cechuje najlepszych specjalistów. Już Ci mówię. Przede wszystkim, słuchajcie, skuteczni terapeuci identyfikują się z zastosowanym podejściem terapeutycznym, jednocześnie pozostają otwarci i elastyczni wobec innych podejść, technik i nurtów. Poza tym skuteczni terapeuci przygotowują swoich pacjentów do terapii, a więc wspólnie wyznaczają cele terapii, zapoznają pacjenta z przebiegiem terapii tak, aby pacjent czuł się jak najbardziej komfortowo, wiedział, co go czeka i aby była jasność co do takiej wspólnie obranej ścieżki terapeutycznej. Poza tym skuteczni terapeuci są przede wszystkim ambitni i dążą do jak największej możliwej poprawy zarówno swoich kompetencji, jak i poprawy stanu zdrowia swoich pacjentów. Są oczywiście otwarci na informacje zwrotne od pacjentów, które, wiecie, nie zawsze są łatwe czy wygodne. Jednak tacy terapeuci podchodzą do nich z szacunkiem, z akceptacją, uwzględniają te uwagi i w żaden sposób nie reagują na nie obronnie. Poza tym dobrzy terapeuci po prostu potrafią budować relacje. Bardzo dużo Wam na temat relacji powiem w dalszej części tego nagrania. W tym momencie chciałam tylko właśnie nadmienić, że to jest jedna z kluczowych umiejętności dobrego terapeuty. I to także pomaga, że ci skuteczni terapeuci potrafią radzić sobie z trudnymi nierzadko uczuciami u swoich klientów, które mogą zawierać uczucia agresywne czy nawet przemocowe. Generalnie skuteczni terapeuci są entuzjastycznie nastawieni do swojej pracy, a także do swoich pacjentów. Są przy tym autentyczni, a więc nie chowają się za maską profesjonalizmu, ale są dostępni dla swoich pacjentów. Można powiedzieć, że są po prostu tacy ludzcy, takimi normalnymi, prawdziwymi ludźmi, przy których czujemy się komfortowo. Poza tym skuteczni terapeuci są odważni, pewni siebie, no bo wyobraź sobie, co by było, gdyby terapeuta sam wątpił to, co robi. No, ten lęk prawdopodobnie by się udzielił ich pacjentom, prawda? No i oczywiście ostatnim takim czynnikiem bardzo ważnym to jest to, że dobrzy terapeuci stawiają na ciągły rozwój i naukę. Jest naprawdę dużym błędem, aby nie aktualizować swojego stanu wiedzy. I na szczęście większość terapeutów wciąż się szkoli. Tu od siebie chciałabym jeszcze dodać, ważnym czynnikiem jest to, aby terapeuta rzeczywiście stosował się kodeksu etycznego, który obowiązuje. I tu dlatego przestrzegam przed różnymi osobami, które zajmują się terapią, a nie mają ku temu predyspozycji. Niekoniecznie zawsze się stosują do tego kodeksu, ponieważ zwyczajnie nie są psychoterapeutami, ani nawet często psychologami. Poza tym bardzo ważne, żeby terapeuta przeszedł własną terapię, a także swoją pracę poddawał ciągłej superwizji, a więc konsultował z bardziej doświadczonymi kolegami po fachu. I to wszystko rzeczywiście powoduje, że jakość tych usług jest bardzo wysoka. Dodatkowo to, co badania pokazują, to że tak naprawdę najważniejszym prognostykiem powodzenia terapii jest nic innego jak relacja terapeutyczna. Co to jednak oznacza? Oznacza to przede wszystkim, że pacjent musi czuć się absolutnie bezpiecznie przy terapeucie oraz mu w pełni zaufać. Słuchajcie, bez tego żadna terapia się nie powiedzie. I to jest proces, umówmy się. Jeżeli przychodzimy pierwszy raz do terapeuty, to jest dla nas obcy człowiek i to jest normalne, że nie musimy mu mówić o wszystkim, o nawet najbardziej wstydliwych rzeczach, jeżeli nie nawiąże się ta nić zaufania. Więc to jest proces, to jest bardzo ważne i odpowiedzialność za to, żeby właśnie taka relacja się wytworzyła pełna bezpieczeństwa, zaufania, to odpowiedzialność za to spoczywa po obu stronach. Zadaniem terapeuty jest stworzenie możliwie jak najlepszych warunków, takiej atmosfery, słuchajcie, bezpieczeństwa, w której nie ma miejsca ani na krytykę, ani na ocenę. Taki terapeuta jest w pełni akceptujący. Oczywiście to nie znaczy, że przyzwala na jakieś złe zachowania, nie w tym sensie, ale taki akceptujący, że rozumie to, skąd się wzięło, podchodzi z taką troską, współczuciem do swojego pacjenta po to, aby w bezpiecznych warunkach pomóc mu zmienić różne destrukcyjne zachowania. Z kolei pacjent czy klient jest zobowiązany do tego, aby mówić prawdę, do tego, aby nie zatajać żadnych ważnych informacji, a także informować terapeutę, jeżeli ten zrobi lub powie coś, co go dotknęło, w jakiś sposób, co jest dla niego jakieś trudne. A więc to jest, są tak, no, to jest to samo, co w każdej innej relacji. Musi być po prostu szczerość, autentyczność, otwartość wzajemna, szacunek i wówczas to tworzą się właśnie takie warunki, które sprzyjają procesowi terapeutycznemu. Ja osobiście, słuchajcie, jestem zwolenniczką terapii opartej na doświadczaniu, w przeciwieństwie do takiej mówionej, rozmawianej tylko terapii, a więc ja podczas swoich sesji ciągle monitoruję ciało i umysł mojego klienta, co oznacza, że pomagam mu zauważać doświadczane emocje i myśli w czasie rzeczywistym, a które są przejawem różnych części naszej psychiki. I taki rodzaj pracy udowodniono, że ma charakter leczniczy i transformacyjny.
Relacyjny z wielu, wielu poziomów. Powiem Tobie o takich kilku najważniejszych. Po pierwsze, praca doświadczalna aktywnie pielęgnuje świadomą, taką nieosądzającą i współczującą postawę wobec siebie, a więc terapeuta w ten sposób modeluje taką postawę, którą następnie pacjent może przejąć wobec siebie. I to wówczas pomaga z takim szacunkiem, z akceptacją przyglądać się swoim wewnętrznym doświadczeniom, badać je i dzięki temu zmieniać mózg na lepsze. Po drugie, praca doświadczalna pomaga ludziom w kontakcie z ich podstawowymi emocjami, takimi jak smutek, strach, radość czy złość. I celem jest nie tylko nazywanie emocji, których obecnie doświadczamy, ale nauczanie się wykorzystywania tych emocji dla dobrego samopoczucia, zamiast bycia kontrolowanymi przez emocje, poczucia byciem takim przytłoczonym przez te różne stany emocjonalne, a także aby ich nie zakopywać, nie tłumić tych uczuć, co prowadzi do dodatkowych problemów, o czym szerzej mówiłam w nagraniu asertywności, gdzie na przykładzie Adama pokazywałam, do czego doprowadza tłumienie na dłuższą metę naszych emocji podstawowych. Kolejną rzeczą jest to, że praca doświadczalna, słuchajcie, zmniejsza lęki i inne objawy w bardzo przewidywalny i powtarzalny sposób. To jest niezmiernie ważne, bo jeżeli idziemy do terapeuty, to chcemy po prostu doświadczyć ulgi w naszym po prostu cierpieniu i w naszych wewnętrznych zmaganiach. Dlatego też terapia skoncentrowana i zorientowana na uzdrawianie jest znacznie bardziej skuteczna od terapii zorientowanej wyłącznie na wygląd. Mówię wyłącznie, ponieważ wygląd również jest bardzo ważny, jednocześnie często niewystarczający. A co ciekawe, słuchajcie, że okazuje się, że często większy wygląd pojawia się samoistnie, naturalnie, jeżeli pracujemy właśnie w sposób doświadczeniowy. I ostatnią bardzo ważną rzeczą, która jest obecna w pracy doświadczalnej, jest nauka ludzi, a więc klientów, pacjentów, by stali się własnymi, słuchajcie, terapeutami, a więc daje praktyczne umiejętności, które można użyć do pracy z emocjami w codziennym życiu. Tak, aby móc sobie radzić właśnie z trudnymi, bolesnymi uczuciami, stanami emocjonalnymi w taki konstruktywny sposób. Kolejnym bardzo ważnym, w sumie dla mnie najważniejszym odkryciem jest to, że skuteczna terapia przebudowuje mózg. W dosłownym tego słowa znaczeniu. A więc zmienia ścieżki neuronalne w mózgu. I słuchajcie, to już nie jest po prostu bajka, to jest w tej chwili naprawdę bardzo solidnie naukowo udowodnione. Dlatego też skuteczna terapia powinna uwzględniać najnowszą wiedzę z zakresu neurobiologii i opierać się na takich interwencjach, które wpływają na architekturę mózgu.
I dlatego też techniki terapeutyczne powinny bazować na zdolności do docierania przez emocje, przez ciało do nieświadomości, do uwalniania różnych przeszłych, zamrożonych uczuć. Poza tym, aby nauczyć się regulować własne emocje, to musimy podczas terapii doświadczyć tych emocji właśnie w sposób doświadczeniowy. A więc samo mówienie tylko o emocjach, słuchajcie, jest totalnie niewystarczające. W ogóle to jest zupełnie za mało, ponieważ my możemy, słuchajcie, tylko wzrastać wtedy, gdy pracujemy na obszarach tego, co możemy znieść. To jest tak zwane, w neurobiologii mówi się o tak zwanym oknie tolerancji emocji, <clears throat> a więc chodzi o to, żeby pracować na takim poziomie nasilenia emocji, które jesteśmy w stanie wytrzymać, które nie są zbyt problematyczne, nie zalewają nas, nie przytaczają, ale jednocześnie musimy mieć z nimi kontakt, bo jeżeli jesteśmy totalnie odcięci od emocji, to nie możemy <clears throat> wykonać konstruktywnej pracy. I taką fajną metaforą tego okna tolerancji emocji to jest tak zwane zanurzenie nóg, a więc nie musimy wchodzić, wiecie, nawet wskakiwać na główkę do tego basenu naszego, tego cierpienia, bólu, który dźwigamy, ale wystarczy, że zamoczymy, słuchajcie, tylko nogi, a nawet stopy. I to jest udowodnione, neurobiologia udowodniła, że to jest zupełnie wystarczające, żeby przepracować traumę. Oczywiście to jest proces, zajmuje kilka takich spotkań, ale jest to całkowicie bezpieczne i to naprawdę jest ogromną ulgą dla większości osób, ponieważ większość ludzi naprawdę bardzo się boi powrotu tych bardzo trudnych uczuć, boi się, że ich już dłużej nie zniesie. I nie ma się co dziwić, ponieważ większość osób, którzy szukają pomocy psychoterapeuty, naprawdę już wystarczająco się wycierpieli w swoim życiu i nie ma sensu fundować im więcej tego cierpienia, niż to jest po prostu potrzebne. Więc to jest też z mojej strony to jest też taka troska i taka po prostu też wyraz takiej etyki zawodowej. I kiedy właśnie uczymy się obcować z naszymi emocjami i regulować je we właściwy sposób, to właśnie w ten sposób wytwarzają się nowe połączenia nerwowe pomiędzy ciałem migdałowatym, a więc częścią mózgu odpowiedzialną za emocje, a korą oczodołowo-czołową. Z tego powodu ja osobiście, słuchajcie, nie jestem zwolenniczką terapii czysto poznawczej. Ona się sprawdza w niektórych aspektach, takich jak terapia fobii, jednak w przypadku traumy relacyjnej absolutnie jest niewystarczająco, a to dlatego, słuchajcie, że u podstaw terapii poznawczej leży założenie, że poprzez zmianę że możemy zmieniać nasze uczucie poprzez świadomą zmianę naszego myślenia i przekonań. Oczywiście często tak się zdarza i my również pracujemy nad różnymi przekonaniami, ale to jest znów niewystarczające, a to dlatego, że słuchajcie, trauma relacyjna, a więc pierwotna przyczyna większości problemów natury psychicznej, Wpływa na rozwój systemu emocjonalnego prawego mózgu, a z kolei strategie poznawcze, na której bazuje terapia poznawcza, odwołują się z kolei do lewego, racjonalnego mózgu. A więc jest to próba kontroli prawego mózgu przez lewy, co sam, jak słyszysz, nie wydaje się najlepszym pomysłem, ponieważ okazuje się, że efekt jest często przeciwny do zamierzonego, a mianowicie często okazuje się, że zostaje utrwalona dysocjacja, a więc odcięcie się od swoich uczuć i niedopuszczenie uczuć do świadomości. Ja wierzę, że bez tego nie da się uzdrowić traumy. Zresztą to pokazuje też wszystkie badania dotyczące terapii traumy, więc to ma jak najbardziej sens, o czym mówię, to jakby to nie jest, że ja sobie sama tak wymyśliłam, ale po prostu to w tej chwili najnowsza wiedza to pokazuje. Pamiętajmy więc, że do zmiany nie dochodzi, gdy świadomie reflektujemy się nad jakąś emocją, gdy sobie opowiadamy, ale gdy naprawdę doświadczamy tej emocji w czasie rzeczywistej, inny niż dotychczas sposób. To jest bardzo kluczowe. Przeważnie, jeżeli nam brakuje umiejętności, to się czujemy przytłoczeni przez emocje, a tu uczymy się właśnie znosić emocje, ale jednocześnie odnosić się do siebie ze współczuciem, z troską, z akceptacją, przez co my już nie musimy dłużej dysocjować się od tych trudnych i bolesnych uczuć i możemy je w bezpieczny sposób przetworzyć. I wtedy możemy, słuchajcie, wzrastać emocjonalnie, co w rezultacie kończy się tym, że osiągamy stan bezpieczeństwa emocjonalnego, który jest i powinien być ostatecznym celem każdej terapii. Więc to poczucie takiego bezpieczeństwa w sobie. Inną bardzo ważną rzeczą dla mnie jest to, aby terapia uwzględniała wiedzę z zakresu teorii przywiązania. Naprawdę John Bowlby wykonał kawał dobrej roboty i zmienił oblicze psychoterapii na bardzo takie właśnie ludzkie, takie oparte właśnie o więź, autentyczność, o taką troskę. Ponieważ wszystkie nasze problemy natury psychicznej rozwijają się we wczesnych relacjach z naszego dzieciństwa, głównie z opiekunami, którymi są najczęściej rodzice. Tak więc wszystkie nasze trudności emocjonalne aktywują się również w relacjach, szczególnie w bliskich relacjach. I oczywiście taką relacją jest także relacja z terapeutą. Dlatego z tego powodu terapia musi, ale naprawdę musi uwzględnić te trzy wzajemnie przenikające się sfery, a więc relacje z ważnymi osobami z przeszłości, obecne relacje interpersonalne, które są przeważnie problematyczne, a także relacje pacjenta z terapeutą. Dobra terapia uwzględnia wszystkie te trzy typy relacji. I ponieważ psychoterapia jest także relacją, o czym już wcześniej wspominałam, dlatego priorytetem jest zapewnienie pacjentowi przez terapeutę emocjonalnie bezpiecznego środowiska, które umożliwi odkrywanie w taki bezpieczny sposób części siebie, które do tej pory były zbyt straszne lub zbyt wstydliwe, by się w ogóle do nich zbliżyć. Tylko wtedy możemy je uzdrowić. Czego, słuchajcie, wobec tego możemy się spodziewać po zakończeniu skutecznej terapii?
Przede wszystkim, zamiast siebie krytykować, zaczynamy spoglądać na siebie z większym współczuciem, z otwartością, akceptacją i miłością. A więc jednym słowem, słuchajcie, stajemy się własnymi najlepszymi przyjaciółmi i dzięki temu osiągamy stan wypracowanej ufności, inaczej wtórne, bezpieczne przywiązanie, ponieważ kiedy dorastamy w środowisku, które nie zaspokaja naszych emocjonalnych potrzeb, to wykształca się u nas pozabezpieczny styl przywiązania. I wówczas nie jesteśmy w stanie budować zdrowych więzi, relacji z innymi ludźmi. I w momencie, kiedy my zaczynamy, w pierwszej kolejności zbudujemy dobrą relację z naszymi częściami problematycznymi, wstydliwymi, tymi dziecięcymi i tymi ochronnymi, to wówczas my mamy ten stan wypracowanej ufności, który pozwala nam nawiązywać relacje z pozostałymi ludźmi. Poza tym, po takiej skończonej terapii, która odniosła sukces, to jesteśmy otwarci na nasze wewnętrzne odczucia, które pojawiają się w ciele, ponieważ wsłuchujemy się i mamy zaufanie do takiej wewnętrznej mądrości. Poza tym pozwalamy sobie na odczuwanie wszelkich naszych emocji, wiedząc, że to są stany przemijające, ale też nie dajemy się im pochłonąć, a więc umiemy w sposób efektywny regulować nasze bolesne i trudne stany emocjonalne. Poza tym uwalniamy się od więzienia tworzonego przez nasze nieświadome wspomnienia, które się zapisały w przeszłości, a które wciąż aktywowały się w naszym obecnym dorosłym życiu. Poza tym, bo jeżeli się uwalniamy z tych więzów przeszłości, no to zaczynamy w końcu żyć chwilą obecną. Zamiast postrzegać świat w zniekształcającym świetle nieświadomych modeli, które się wykształciły na wcześniejszym etapie naszego życia. I dzięki temu potrafimy właśnie angażować się w znaczące i wartościowe relacje, zachowując przy tym swoją indywidualność, a jednocześnie otwieramy się z ciekawością i otwartością na świat wewnętrzny innych ludzi, naszych bliskich, ponieważ nie czujemy się już z tego powodu w żaden sposób zagrożeni. Dzięki temu uświadamiamy sobie, że żyjemy w świecie, który jest większy od nas samych, a my jesteśmy częścią gatunku ludzkiego i całej natury. Uzmysławiamy sobie tym samym, że jesteśmy powiązani wszyscy ze sobą nawzajem na głębszym poziomie, zarówno z tymi, co żyli przed nami, jak i przyjdą po nas. Dzięki temu poszerza się taki krąg współczucia, który po prostu przekształca świat. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o mnie, to ja wybrałam i zdecydowałam się na terapię wewnętrznych systemów rodzinnych, z angielskiego Internal Family Systems, w skrócie IFS, i tego skrótu będę używała, ponieważ podejście to bazuje na wszystkich tych czynnikach, które wymieniłam wcześniej. Poza tym terapia ta polega na patrzeniu na ludzką psychikę poprzez pryzmat części, inaczej subosobowości, które są często ze sobą skonfliktowane i to jest główna przyczyna, dlaczego tak trudno uzyskać nam spokój czy taką wewnętrzną równowagę. I tak na przykład jedna część nas może chcieć odejść od partnera, podczas gdy inna woli zostać w związku. Każda z naszych części, z naszych osobowości ma własne przekonania, uczucia i motywacje. I my w trakcie terapii temu wszystkiemu się przyglądamy. To, co mnie też bardzo urzekło w IFS, to jest takie niepatologizujące podejście do pacjenta, a więc patrzenie z ciekawością i szacunkiem na wszystkie mechanizmy obronne, a także problematyczne zachowania, które są właśnie często przejawem części ochronnych, które kiedyś pełniły rolę adaptacyjną, a które obecnie często działają w taki problematyczny i szkodliwy sposób. Jednak dzięki takiemu podejściu, pełnemu otwartości, szacunku, a także docenienia tego, co te części robiły dla nas w przeszłości, one zaczynają z nami współpracować i na rzecz takiego lepszego i bardziej wartościowego życia. Poza tym jest to terapia traumy relacyjnej, ponieważ ja wierzę, że trauma taka relacyjna jest pierwotnym źródłem większości, jak nie wszystkich zaburzeń natury psychicznej, a ja po prostu też lubię pracować u źródła, nie tylko na objawach, ale na przyczynie. Dlatego też IFS daje naprawdę bardzo skuteczne narzędzia do przepracowania właśnie takiej ciężkiej, trudnej przeszłości, a więc daje dostęp i pracujemy z takimi dziecięcymi częściami naszej psychiki, które dźwigają ciężary z przeszłości, czy to w postaci bolesnych uczuć, czy w postaci jakichś problematycznych przekonań. I dzięki temu, słuchajcie, my możemy uzdrowić te dziecięce części naszej psychiki, a tym samym osiągnąć stan takiego otwarcia emocjonalnego z dostępem do całego bogactwa pozytywnych uczuć, takich jak pewność siebie, odwaga, spokój czy współczucie. W swojej pracy jednocześnie pozostaję elastyczna i otwarta na inne podejścia, z których również często korzystam. Ja nie jestem w żaden sposób ortodoksyjna, nie uważam, że moje podejście jest najlepsze, że jest lepsze od innych. Jeżeli inni terapeuci również zachowują, przejawiają te cechy, o których wcześniej wspomniałam, kiedy w swojej pracy uwzględniają właśnie tę teorię przywiązania, neuronauki, pracują z emocjami, z ciałem, to są jak najbardziej dobre podejścia. Ja oczywiście nie znam wszystkich podejść, ponieważ ich jest już w tej chwili tak dużo, że to jest nie sposób nad wszystkim nadążać. Jednocześnie ze swojej strony mogę polecić terapię akceptacji i zaangażowania, terapię opartą na współczuciu. Jeżeli chodzi o trzecią falę terapii behawioralno-poznawczych, Także bardzo w tej chwili psychoterapia psychodynamiczna się zmieniła, właśnie też uwzględnia teorię więzi, tę neuronaukę, a więc nowoczesna psychoterapia psychodynamiczna jest również w porządku. Podobnie jak intensywna psychodynamiczna psychoterapia krótkoterminowa, która bazuje właśnie bardzo na emocjach, terapia gestalt, terapia traumy metodą MDR, czyli za pomocą ruchu gałek ocznych, czy terapia sensomotoryczna, terapia tańcem i naprawdę wiele, wiele innych podejść, których ja jeszcze nie poznałam. Jeżeli podobało Wam się to nagranie, to dajcie łapkę w górę, proszę, i zasubskrybujcie mój kanał, abyśmy byli na bieżąco. Zapraszam Cię także do dyskusji pod tym nagraniem. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to ja jestem tutaj dla Ciebie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!